Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak nagrywać ekran w telefonie Oppo. Na początku otwieramy centrum sterowania i ściągamy w dół, tak aby wyświetlić więcej opcji. Teraz szukamy opcji nagrywania ekranu i naciskamy ją. Zezwalamy na korzystanie z mikrofonu, jeżeli chcemy. I teraz w tym miejscu możemy wybierać, czy telefon ma nagrywać dźwięk systemu lub też nie. Jak jest szary, to znaczy, że nie nagrywa, jak czerwony, to znaczy, że nagrywa. I tak samo może być nagrywany dźwięk mikrofonu lub też nie. I możemy mieć wybrane obydwa lub wyłączone obydwa lub włączone tylko po jednej z opcji. Jeżeli chcemy zacząć nagrywać, naciskamy czerwoną kropkę, wtedy zaczyna się odliczanie. Teraz możemy nagrywać sobie i jeżeli chcemy zatrzymać, na przykład przejść do jakiegoś okna innego, no to wtedy przechodzimy i jak już jest otwarta gra czy jakaś aplikacja, uruchamiamy nagrywanie od nowa. Możemy na przykład znowu zatrzymać i znowu zmienić okno i potem znowu zacząć nagrywać. I jeżeli chcemy już zapisać, skończyć, no to możemy nacisnąć tutaj, znaczy musimy nacisnąć tutaj na tego tika, na ten ptaszek na końcu tego okienka i wtedy wideo zapisuje się w galerii. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!